Zrobimy sobie kuferki, no dość biednie jak na ten sezon, no bo nie wiem, mi się tak średnio podobają z tego sezonu, no nie. Legendarne powiem tak. Co jest, podgląd nie działa? O, działa. A legendarna ta Magini jest spoko. Ten mag nie działa, też jest spoko, bo to jest uzależniające. W chuj uzależniające, dobra. Mam nadzieję, że moje obliczenia się... Dobra, moje obliczenia się zgadzają. Musi odpadać z odpowiednim NPC. Jak z odpowiednim NPC? Co ty za głupoty gadasz? Dobra, działasz. To unikatowe to pewnie teleporty mi jakieś słabe wypadną, ale chociażby... No, królik może jakiś fajny wypadnie, ale może stroje wypadną. Mam nadzieję, że nie to błogo. Dobra, uwaga. Proszę cię, chociaż stroje, żeby wypadły z tych unikatowych. Ja pierdolę, Lisa. Przecież ja mam tego od chuja pół depo. No jest. To będzie milionowy do kolekcji. Zajebiście po prostu. Dobra, mamy... Dobra, jest chociaż coś, co chciałem z unikatowego, którego i tak nie będę nosił, ale fajnie to mieć. Dobra, jak z unikatowego, to się cieszę. To może być, naprawdę może być, bo to jest taka jedna z dość fajniejszych maskotek z unikatowego, także no trochę się cieszę. Bo w sumie inne maskotki to jakby wypadło to tak średnio, no heroiczne jakby wypadł ten duszek to spoko, no nie, ale no z unikatowych wypadło no najlepiej co mogło wypaść, no nie? Jaki wielki, no no. Spoko jest taką maczugą. To nie jest chyba maczuga, ale nie wiem co to jest. Maczuga chyba. Także dobra, heroiczny. Może jakaś legenda, pierwsza legenda za te 6 stówek, które wydałem. Wilczyca i ogar. O, chyba wiem co to jest. Dobra, to weźmiemy sobie hełm wilka. Jak już mamy takie gówno do wyboru, to już weźmy sobie to. Ale nie podoba mi się to. Przecież no, mieczyk spoko, ale no powiem tak, tragedii nie ma, no. Jakiś tam strój jest, ten mieczyk robi robotę, no. Niech będzie. Dobra, strój chociaż, strój. Nie żadne maskotki, please. Herb Złotego Lwa. Kurwa, to może być ta baba z kielichem. Kurwa, to... Chociaż to może być... Może mi się udało wylosować strój, który chciałem. Proszę cię, żeby to kurwa to było.
Kurwa, jak to będzie ta baba z kielichem, to będzie zajebiście. Czerwona sukienka. To jest to? Tak, to jest to. Kurwa, dobra, spoko. Patrzcie, mamy strój, powiedzmy, który chcieliśmy, no nie? Wielka baba ze złotym kielichem. Na waszence to będzie idealne. Dobra, chuj, robię jeszcze, kurwa, jeden przelew, bo wyszło mi. Teraz nie idziemy pod ilość, tylko idziemy pod jakość. Pierwszy raz na tym kanale. Dobra, na szybkości, bo i tak przedłużanie było z tymi przelewami. I uwaga. Mamy jakiś słaby strój. Jednak się nie opłacało. Na co to mogę wymienić tylko? Dobra, na wilka. Dobra, taka sukienka i na wilka. Zrobię sobie tylko szybki podgląd. Które to będą stroje? To będą te stroje. O Jezu, kurde. To jest jeszcze stary sezon. Ten strój jest taki, no... No ta laska jest słaba. Wezmę sobie męski, bo laskę to już mam o tą. I na 100% ją będę nosił. Dobra, weźmy sobie ten. Ale nie opłacało się, no nie opłacało się. No to jest taki strój, no średni. Średni. No, ale dobra, mamy strój, który kurwa chcieliśmy. To jest drugi co do stroju, który chcieliśmy mieć po legendzie, no nie? Więc no, jestem zadowolony. Wydałem nie wiem ile kasa, sobie zerknę. Tak jeszcze, nie tutaj. Jeszcze na szybkości, na podglądzie, ile wydałem za strój. Jeden strój, który mi się podoba. Wydałem za to 33 zł, 43 zł, bo jeszcze smocze runy też nie są za darmo u mnie, bo smocze runy mam za wymianę za samorodkę też się płaci, więc wydałem za ten strój 43 zł.